Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Judi i witam was do kolejnego już odcinka serii Let's Play Worms Revolution. Tak więc, może żeby tutaj zbędnie nie obijać bawełnę, no co, ruszamy, ruszamy do kolejnej już misji treningowej, w której mam nadzieję nauczę się znów czegoś interesującego, czegoś, co później wykorzystam w pełnoprawnej rozgrywce. Tak więc broń już, to zadanie wykonane, pułapki wykonane, tym razem czas na sprzęt. W tej misji dowiesz się o sprzęcie i walce w bliskim kontakcie. To bardzo ważna część przedmioty, ważna część. Aha, dobra, i przecinek, myślałem, że tam kropka jest, czy coś jest. A wcześniej nic nie zauważyłem. Dobra, jeszcze raz. To bardzo ważna część. Przedmioty mogą w niezwykły sposób wpłynąć na wynik gry. No i co? Mogę się szczerze z nimi zgodzić, a więc... Dobra, startujmy. Zobaczymy, w jaki dokładnie sposób mogą wpłynąć na tą grę. Zapewne zaraz nam pan narrator wszystko wytłumaczy.
Unfurl the flags, shout hooray and salute something. Welcome to the third of our victorious, or potentially utterly disastrous training missions. It's best to be honest. This is the arena of hand-to-hand combat, manly worm fighting. You'll learn all about utilities and close combat weapons. We're not chucking explosives at each other now. Oh no, it's time to feel their dying breath on your laughing face. Or vice versa. Like I said, best to be honest.
No dobra. Okej, wszystko zostało postawione jasno. Mamy tutaj jakąś paczkę, ponieważ z tego co rozumiem nie mam żadnej broni w tym momencie. W ogóle to nawet nie mogę jej sprawdzić, czy mam jakąś broń, czy nie, więc po prostu weźmy tą paczkę. Lina ninja, wybierz linę, tak, prawy shift, ja tam jednak wolę używać myszki. Wyceluj za pomocą strzałka w górę, strzałka w dół, wiadomo, rozbujaj się i użyj, żeby tam się dostać. Dobra, muszę się tam jakoś dostać. Proszę bardzo. Ogólnie zastosowanie liny w tej części Wormsów jest zupełnie inne, aniżeli było to, jakby to powiedzieć, w tej poprzednich wersjach. O, jakoś tak trochę ciulowato się zaczepiłem i szczerze już mam jakieś małe problemy. Wiecie co? Nie. Tutaj trzeba to jakoś cwanie wymyślić, aczkolwiek albo ja się źle zaczepiłem, albo ogólnie jakiś fail popełniłem. Znaczy, tutaj jak mówię, użycie liny, a może inaczej, mogę używać jej ile razy chcę, więc nie powinno być z tym problemów, ale w poprzednich Wormsach, takich, znaczy w tych co ja grałem przynajmniej, yy, czyli yy, czekajcie, yy, aby pokonać przeszkodę, wejdź po linie do samego końca, a następnie puść linę. Co? Co wy gadacie? Mogę tak? No właśnie, spadam. Co za kłamstwo. Yy, ale to co mówię, użycie liny w Worms Armageddon było znacznie łatwiejsze. Tamta lina po prostu... Yy, po prostu wszystko było inaczej. Dobra, teraz jakoś tak fajnie się zaczepiłem, tylko jak mówię, ja jestem słaby z tej liny w tej części. Zaraz, a jak teraz się puszczę, to da radę? No właśnie, nie da rady.
Jejku, to będzie chyba jedno z tych zadań, którego na pewno nie wykonam na złoto, ponieważ już widzę, że mam problemy. I widzicie, że jednak może rzeczywiście jakaś e, taka misja e, dla mnie taka może się przydać. Ej, no chciałbym się rozbujać. No, dawaj. Jezu, muszę napierdalać naprawdę w tą klawiaturę, żeby tutaj dało się coś zrobić. Chcę się odbić jakoś od tego. Czekajcie, a może jakoś... Może tak, tak, tak. No. Mam z tym po... A czekajcie, jak spróbuję od razu skoczyć. Dupa! Nie, no nie wierzę, żebym miał problem z misją treningową. No, jednak widzicie, dobra, mówiłem, misje treningowe są dla leszczy, są łatwe i wykonam je e, chcąc... Ej, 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 ja nie chciałem, żebyś ty zlatywał. Czemu on zlatywał sam? Nawet się nie ruszyłem, nie dotykałem nic. A jakbym mógł tam gdzieś wycelować, tam gdzieś dalej? Nie, to i tak nie dojdzie aż tak daleko. No trzeba po prostu się rozbujać. No może teraz. Czy ja naprawdę nie potrafię korzystać z liny? Czy to naprawdę przewyższa moje let's playerskie umiejętności? No, chyba tak. Słuchajcie, to jest straszne poniekąd, ale chyba tak. Jezus, co ja mam zrobić, żeby tam wejść? Słyszycie na pewno teraz napierdalanie o, my- o klawiaturę, ale ja nic na to już nie poradzę. Dobra, złota nie będzie. Zapomnijcie o złocie. Złoto dla zuchwałych, nie dla mnie. No, proszę was. Nie róbcie ze mnie głupka. Naprawdę nie można mieć problemu z taką misją. Z tego typu misją, jasna cholera. Aby pokonać, wejdź po linie do samego końca. Wy chyba gadacie głupoty. Ja nie jestem w stanie się zaczepić tak, żeby wejść do samego końca. Informacja, która jest wyświetlana w lewym górnym rogu, jest po prostu zajebiście mylna, bo tam się wlecieć nie da. Zaraz, ludzie, przecież... Przecież ja zlatuję, a nie mogę jakoś tak... No, spróbujmy. Nie no, przecież to jest bez sensu. Słuchajcie, wybaczcie, ale ja nie mam pomysłu. Szczerze, nie, nie wiem, czy ja po prostu nie potrafię aż tak fatalnie zastosować... Nie wiem, nie umiem po prostu tam skoczyć. Ej, zaczynam się denerwować, słuchajcie, nie lubię czegoś takiego, bo ta misja już jest w moim... No, no i tu o to chodzi. O to chodzi, czekajcie, może się, może właśnie po to jest ta misja rzeczywiście, może zajmie mi to długo, ale nauczę się, jak kurwa mać korzystać z tej liny. Jestem tu. No i dobra. No i teraz jakoś w górę, no. Ale ta lina nie jest ani trochę wiotka. Ona... No nie wiem, jak to mam nazwać, ale... No... <laughs> No nie, nie róbcie sobie ze mnie żartów, proszę was. No w życiu nie róbcie czegoś takiego, przecież ja... Ja się załamię. Zaraz się cholera załamię. Nie umiem z tej cholernej liny skorzystać.
No! Ej, jak ja jestem podbity, powinienem jakoś dawać w górę. Dobra, teraz zastanawiam się, bo to rzeczywiście chyba polega na tym, żeby zabawić się dobrze tą liną. Teraz osoby, które... Ja grając sobie na innym profilu też przeszedłem tą misję. Nie myślicie, że to jest tak jakby pierwszy raz. Tylko nie wiem, kiedy to było. Dobra, może ja powinienem innego przycisku używać. Może się nauczę, bo jakoś zapomniałem. Jakoś później nie korzystałem z tej liny. Raczej wolę w Wormsach zastosowanie plecaka odrzutowego. No to... Nie wiem, co mam na ten temat powiedzieć. Mogę się rozbujać? To coś zadziała? Nie, wcale szybciej się nie bujam. To niczym nie pomaga. Może powinienem chycić się w innym miejscu, może, ale przecież to będzie to samo. To będzie dosłownie to samo. No, dawaj w górę! Nie, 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 nie. Dawno się tak nie wkurzyłem, słuchajcie. Dawno nie byłem aż tak zdenerwowany jak w tym momencie. Po prostu wkurzam się. Czemu zlatujesz sam? Przecież ja nie jestem w stanie... Nie, no proszę was. Już tak napieprzam z siedem minut. Nie no, może z sześć, ale nie, i nie umiem tam wejść. Naprawdę? Czy to są aż takie jaja? Co ja powinienem zrobić, kiedy tam lecę? Bo ja zawsze trzymam cały czas prawy przycisk, tak jakbym chciał się do prawej strony. A może ja powinienem jakoś spróbować... Jest jeszcze jedno wyjście. Dobra, mam pomysł. O kurwa! <laughs> Puściłem się w locie. Ej, ale to jest myśl. To jest myśl. Ale wiecie co? Poczekajcie. Rozpocznij ponownie grę. Tak. Yy, dobra. Ogarnąłem sposób. Skoro mogę rozpocząć ponownie grę, to zróbmy to. Yy, dobra. Bo myślę, że wejście tam jest naprawdę jakieś takie głupie, głupie i w ogóle. Czasu mi dużo minęło. A jak mówię, jak chcę zdobywać, to raczej wolę zdobywać jakieś złota. Wow, i to było świetne. No w końcu. Wybierz ogniste uderzenie. Słuchajcie, no... Popełniłem błąd, teraz już wiem, dobra, ale człowiek się uczy na błędach. Normalnie tam się wejść chyba nie da. Ale teraz w każdym razie, Kolo, wybacz, ale prosto masz, dup w ciebie. Wybuchnie i myślę, że spowoduje niezłe zniszczenie, bo powinien stracić równo trzydzieści życia. O, trzydzieści cztery, no tak, bo jeszcze upadek. I boom. Pięknie. Ale jak widać, kolejni przeciwnicy już się gdzieś tam zmaterializowali. Ale powiem wam dobrze, dobrze, dobrze. Musiałem zastosować typowy trik, tylko boję się, że w normalnej rozgrywce byłby dość ryzykownym, ponieważ traci się życie i mogę stracić kolejkę. No i teraz w końcu mam plecak odrzutowy, czyli to, co chciałem.
That crate, handle with care. That worm, handle with no care. Ice him.
Okej, nie widzę problemu, dobra, to już jest wybrane. Tak więc aktywujmy to. Korzystanie z plecaka odrzutowego jest o tyle fajniejsze, że po prostu można latać. O, tu jeszcze nie mam ograniczenia, zobaczcie, mógłbym latać gdzie chcę.
E, gdzie ja spadłem? Dobra. <laughs> Dobra, jestem tutaj. E, a co jest w tej kolejnej paczce? Kij baseballowy. No, no to to, co chciałem, żeby było. Tak więc użyjmy go, sobie zbliżmy może. Wyceluj, e, strzałka w górę, strzałka w dół. No i oczywiście załatw frajera. Nie ma problemu. Zobaczmy, jak daleko odskoczy. Chociaż i tak tego nie zobaczę, bo tutaj gra mi nie pozwoli, ponieważ, o właśnie, po prostu pokażę, że poleciał na jakąś tam odległość. No a tu już jest oczywiście zmaterializowany kolejny przeciwnik i kolejna jakaś paczuszka jeszcze obok mnie też paczuszka jest. Okej, tak więc mogę się ruszyć? Nie mogę się ruszyć? Dobra, już mogę. A w paczuszce mamy spadochron.
Time to use that parachute training you never received. Land next to the crate, if you can.
Zawsze lubiłem zabawy ze spadochronem, dlatego myślę, że jak najbardziej fajne. Szczególnie, że nie ma wiatru, więc nie powinno mnie nic znosić. Spadochron tworzy się automatycznie lub w momencie naciśnięcia spacja. Sterowanie podczas oglądania jest możliwe za pomocą... Dobra, czyli mógłby się aktywować samodzielnie. Prawdopodobnie tak. Wolę nie ryzykować. Wolę samemu go aktywować. O Jezus! Eee, o, I to się, kurwa, nazywa pech. Ej. Ale fail. Ej. <laughs> Ej, no nie uwierzycie w to, ale ja to przegrałem. Uwierzycie w to bądź nie, ale ja rzeczywiście przegrałem. I co teraz, muszę całe przejść od nowa wszystko? Tak. Jaki fail. Przecież ja nacisnąłem ten spadochron tylko raz. Nie ogarniam te... Nie, słuchajcie, dzisiaj yy, faile. Dobra, czyli również w Wormsach. Miałem nadzieję, że Worms to będzie ta seria, w których faili nie będzie. Ale jak widać, yy, myliłem się. Ale z jednej strony fajnie. O, pięknie. No i to się nazywa to, co trzeba. Teraz przywalmy z ognistego uderzenia, ale jak mówię, yy, wolę, żeby tak się nic więcej nie kończyło, ponieważ no ej, no nacisnąłem raz ten spadochron, to jakiś błąd gry musiał wyniknąć. Ja tu nie zrobiłem niczego złego. Dobra, wybuchaj, niszcz się. Nie wiem jakim to sposobem, ale przynajmniej zobaczyliście, jak działają działka. I jaką śmiercionośną bronią potrafią być. Raczej ich zastosowanie to bardziej w kampanii. Dobra, plecak odrzutowy. Czy on wtedy mi nie tłumaczył, jak działa plecak odrzutowy? Może już teraz po prostu nie tłumaczy. A, jednak będzie tłumaczył. E, mogę to pominąć? Mogę. Jak mówię, nie chcę słuchać na dany temat e, sto razy, szczególnie, że już sami też wysłuchaliście, e, o co w tym wszystkim chodzi. Dobra, wyłącz go. Przywal z kija baseballowego. Niech leci w hen daleko. Pięknie. No dobra, jak mówię, teraz się powinno udać, tylko zastanawiam się, może to jest to z tym spowodowane, że spadochron aktywował się sam. A najlepsze było to, że nie spadłem, jak zauważyliście. Nie spadłem, e, tylko po prostu tam jakoś się zagnieździłem między tymi działkami i zginąłem przez to. E, dobra. Muszę wybrać spadochron. Okej.
Tym razem zrobię to po swojemu i mam nadzieję, że dacie mi. Wyskoczę i dopiero wtedy użyję. O! I o to chodziło, a nie jakiś wcześniej sam się aktywował i ja go potem przez przypadek chcąc aktywować dezaktywowałem. I zobaczcie, można spokojnie między działkami przelecieć prosto do paczuszki. I smocza kula. Oczywiście smocza kula, podobne do ognistego uderzenia, tylko działa troszeczkę inaczej. Pięknie, oj, minka. Wybacz, Flejo. Activation i dead.
Chummy there won't be expecting a teleport attack. Get the crate, then say goodnight, Chummy.
Aha, no czyli zastosowanie e, tym razem spadochronu, nie, znaczy spadochronu, teleportu, nie ma sprawy. Oczywiście możemy się teleportować. E, teleportacja pozwala nam teleportować się w każde miejsce na mapie. Oczywiście nie, nie możemy się teleportować w ścianie, musimy e, użyć, e, znaczy wiecie, jakieś wolne miejsce znaleźć. O, a tam jest moje działko, czyli już, o, mobilizator. Zaraz, co robi mobilizator? A, dobra, to jest po prostu paluszek. E, No, powiem tak, no strasznie słaby cios, który dosłownie tylko troszeczkę przepchnie przeciwnika, ale w tym momencie myślę, że to wystarczy. Patrzcie sami. Dokładnie. I czuj się tak, jak ja się czułem wcześniej. <laughs> A czułem się nie najlepiej.
Time to tear down the concrete donkey and put up the concrete effigy of you, my friend. Not really.
No i proszę bardzo, ojejku, ale już jak zaczął ten tekst, to miałem na wielką nadzieję, że będę mógł użyć betonowego osła, a uwierzcie mi, to byłaby broń zniszczenia <laughs> w jakiejś paczce, jakbyśmy go znaleźli. No ale dobra, moi drodzy, w uznaniu twoich niezwykłych zasług przyznano ci złoty medal. Gratulacje. Bardzo dobrze, tutaj oczywiście nie ma nic interesującego, a my możemy kontynuować. Trzecia misja z failami, dwukrotnie z failami, ale jednak w końcu wykonana. I moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Tak więc, jeżeli wam się podobało, już teraz nie zapomnijcie ocenić, skomentować, zasubskrybować. My już wkrótce widzimy się w kolejnym odcinku. Tak więc, żegnam się z wami. Cześć i czołem wam wszystkim i narka.